To nasz parking dzisiaj. Parkujemy przy drodze w takiej zatoczce. Trochę pada, ale ciągle jesteśmy optymistami. Prognoza jest na dziś taka, że ma się przejaśnić.
She said, come over and see it for yourself. Never asking for your help. Independent woman, she ain't for
Pole nie jest złe, jest tylko jeden problem. Było już trzepane w tamtym tygodniu. Tutaj wyszedł mi moneta rzymska. Potocznie nazywam to rzymkami. Profil jakiegoś władcy. Z drugiej strony też jakaś postać coś trzymająca. Strasznie wieje. Ciągnie popera. Tam gdzie ta droga się zawija raz, drugi, schowane jest Stonehenge. Słynne miejsce z megalitów.
Sitting down and he's uh, he's um a, a soldier's holding it. Can you see that?
So soldier holding somebody's head.
Yeah, but they're they're on the floor kneeling down. It's a captive. It's a prisoner.
Yeah, all right. Okay.
Yeah, you have a have a look for this.
O, póki co udało mi się znaleźć te dwie monetki. Tą sprawą, sprawę już pokazywałem. Ta z lewej prawdopodobnie też jest Konstantyn. E, z prawej Konstantyn. E, to jest cesarz, który wprowadził chrześcijaństwo do Rzymu i do Europy na dużą skalę. Z prawej strony prawdopodobnie żołnierz, a u niego, u jego stóp z lewej strony pojmana, pojmany niewolnik. W każdym razie kogoś, kogo zniewolił, można powiedzieć. Tak.